Pokażemy nam właśnie nasze bydło. O, pięknie.
A jeszcze widzę, chciałbym powiedzieć, że naprawdę potrafię po słowacku gadać. A więc, no, w rzeczywistości oczywiście.
Dobra. Tutaj mamy nasze bydełko, fajne, piękne, nie?
Potrafię gadać. No, mi tam nic nie śmierdzi. Niki coś narzeka, a ja tam tylko będę karmił, bo tobie coś tam zawsze śmierdziało, a mi tam nic nie śmierdzi.
Ale pościeliłem dzisiaj, co ty gadasz za pierdoły?
No ale ci śmierdzi zawsze, jak tam wchodzisz. Sam mówisz, że...
Czekaj.
Dobra, no nie będę ci tam przeszkadzał. Dobra, ja już ruszam do orki.
No. Dobra, ja palę.
O kurczę, zgasł. O, za drugim razem.
O. Dobra, my lecimy po pługi. Tylko kurna. Kurna dziot.
Jezu, ten garaż trzeba wybudować. Mówię ci, żeby ze Słowacji do Słowacji dzwonić, żeby nam to wybudowali.
Dobra, jest git. Zmieściłem.
Bo oni tam na szopach się znają, żeby budować.
Czekaj, weź, wysiądź, ja ci podczepię. Weź mi potrzeb.
Ty, bo coś ten Volkswagen coś nam skacze. Dobra, podpinam ci. Czekaj. O dobra, już. Czekaj, kable ci jeszcze zapnę.
Dobra.
Dobra.
Idziemy. Czekaj, ja to już. Tam już powoli. Kurna, widzowie, 19 godzina, bo Grażyna tam chciała coś. Dobra. Zezwalamy na tworzenie pól.
No jak zawsze.
Jak zawsze. Kurde, czekaj. Jest git?
Ja będę chyba...
Jest. Poszedł. Widzowie, no to robota idzie z tym.
Tylko to pole jest trochę nierówne będzie, ale trudno.
O widzowie, kurna, tylko teraz, żeby po pszenicy.
I nie jeździ tak do krzaków, bo do krzaków to gdzie my tam będziemy sadzić? Już raz tam wcześniej żeś zrobił. Jezu, obok pszenicy to będzie przecież ciężko orać.
O dobra, to zostawi się.
Jezu, jakie krzywe pole.
No widzowie, no.
Jak ty orzesz, panie.
Co ty pieprzysz?
Jakie krzywe pole zrobiłeś ty.
A to w dzierżawę to wziąłem, to nie moja wina.
O, oremy. I zapraszam na mój kanał Dawidteam8, wszystko razem, bo tam będzie drugi odcinek.
Link w opisie. Może nawet dzisiaj wleci. Zobaczymy. Jak się wyrobimy.
Czyli w sobotę.
Czekaj. Krzaki tu. O.
Łocie, panie. Dobra, jedziemy.
Lecimy.
Równo, że wszystko zrobił.
Kurna, dziod, jak tu cimno. Kurna, lampów, że mnie wymienił w Proxy, znaczy w tym, w Zetorze.
Ja wymieniłem pak świecą. Ja żem kupił z Chińczyka, a działają lepiej niż te twoje z Audi.
No co na Audi, kurna, na złom poszło, to lampy zostawiłem, no.
Ale panie, ja w Chińczyku kupiłem z bambusa, no.
Git. Jedziemy. O, no orka idzie, no w miarę.
Oblicze Audi.
Na dwa zestawy idzie. Nie? Będzie czy...
Jezu, po krzakach!
Zarysujesz lakier.
No.
Trzeba coś jakiś jeszcze trzeci pług kiedy kupić.
A po co, jak my nie mamy w ogóle trzeciej osoby?
Widzowie, to, że jest 372 tysiące, to będziemy musieli uregulować.
No, bo żeśmy wzięli, bo on coś tam mówił, że coś poszedł wziąć w banku.
Dobra. Będziemy kiedy wymieniać maszyny też, ale to już dawno. To daleko do tego.
No.
Może u Dawida jeszcze będzie przedstawienie gospodarstwa i może zaczniemy...
Nie, nie będzie.
Nie będzie przedstawienia?
Nie, u mnie nie będzie już.
No to może, no to przedstawimy u ciebie, i może jeszcze dzisiaj u ciebie zaczniemy, ty będziesz tutaj rozwoził może nawóz już tu, nie?
Chociaż dobra, zrobię. Nie, dzięki, ja sobie zrobię swoje rzeczy.
To co będziesz robił?
Kosił żniwa chyba robił.
No to ja będę w tym czasie tutaj na razie będę rozwoził nawóz, nie? U ciebie. Tutaj będę rozwoził nawóz i później jeszcze tam będę do ciebie podjeżdżał pod żniwa, nie?
Mhm.
No widzowie, no to trzeba tak robić, nie?
Jezu! Jezu, ręcznego zapomniałem. Dobrze, że to nie nasze zboże.
No to chyba gorzej, że nie nasze, nie?
Tam.
Tutaj jeszcze jakiś kawałek będziemy na ziemnioki pewnie zostawiać, nie?
No to będzie całe pole na ziemniaki.
Nie no, całe na pewno nie będziemy, to będziemy.
Właśnie pole na ziemniaki musi być duże. Panie, co pan tu gadasz?
A bo gra, no to w piwnicy się będzie chować.
No.
Trochę się na skup wywiezie, znaczy trochę się przechowa, będzie się we worki daj. Kurna dziod, przeteleportowałem się do Bizona.
O, panie.
Każdy swoje strony ore.
No a jak? Tutaj będziemy starali się bardzo realnie grać, nie?
No.
A to będę musiał sobie widzowie jakoś przerzucić na laptopa, zmontować i dopiero wtedy zobaczycie. Może w niedzielę, może w sobotę będzie ta seria. Albo dziś, jak mi się nie będzie chciało montować, nie?
No bo dzisiaj jest chyba sobota. No, dzisiaj jest sobota.
No tak, no. Czekaj, tutaj krzak zaoram, bo to...
Ale fajnie ferie tak długo.
No. Będziemy mieli teraz dużo czasu, żeby wam nagrywać te odcineczki w tej serii.
No. To będzie całe pole na kartofle, ja będę sadził u mnie na filmie.
Widzowie. No. To trzeba będzie jeszcze jakąś u kogo akcję zrobić, że jedziemy po ziemniaki, nie?
No, trzeba będzie od sąsiada ukraść, bo sąsiad nam ukradł ostatnio, ten dwuskibówkę, bo jak jeszcze nie mieliśmy Proximy Forterę kiedyś.
Po sadzenioki, nie? Kalosze. Jak nie mieliśmy Proximy Forterę, tylko się wtedy robiło na 30 do 3 PK, no.
I my mu mówi... No i wtedy miał jakiś problem, pokazałem mu...
I 3 PK jeszcze nam 30 zajumał.
Ej! No, nie, 30 nam nie załamał. My na nie 30...
To który to?
Nie no, my nie mieliśmy 30, o co ci chodzi?
A, to mój dziadek miał, no.
No.
Tak teraz będziemy mieli dużo czasu, żeby nagrywać, nie?
No. Na zapas się ponagrywa przynajmniej.
No, bo dzisiaj na odcinku u mnie skończymy to orać i
I koniec odcinka. Ja będę na PS-ie montował, a więc montaż też nie będzie jakiś najlepszy, ale postaram się, żeby był.
no trochę tutaj będzie tych ziemniaków, nie?
No, ty, bo ten sąsiad wtedy, co nam ukradł ten pług, nie?
No dwóch. No.
To ja mu pokazałem nagranie, że to jego traktor, on mówił, a ten jeszcze kłamał bezczelny, że to nie jego traktor.
A to czemu? Nie, wtedy dzwoniliśmy na policję, nie?
No wtedy żeśmy dzwonili, a oni nic nie zrobili. To ja to
Bo to kurna nagrań nie było i kto myśleli, że to jakiegoś inny ciągnik i to tak się odpuścili, nie? I tak musieliśmy tego Kvernelanda kupić.
No. I jeszcze wtedy jak wiedział, bo chyba był obok naszego domu, że dzwonimy po policję, to od razu wziął spreje, pomalował wszystko.
To teraz my mu ukradniemy ten, kopaczkę do ziemniaków. Też nie będzie miał na nas dowodu.
Tą chodną weźmiemy mu, nie?
No.
Bo innej nie ma.
I sadzarkę i kopaczkę. Nie będzie tak fajnie z nami. On myśli, że jak on coś nam ukradnie, to będzie fajnie.
Może widzowie jakiś trzeci, znaczy jak już będziemy grać kiedy, to może jakiś, może ktoś, jakaś trzecia osoba dołączy i będzie nam pomagać w jakiejś akcji, nie? Może będzie się...
Nie, dwójkę se damy radę.
No zobaczymy, zobaczymy. Ale kurna, brudne szyby mam, matko bosko.
Ja tam brudne jestem czyścił przed odcinkiem, a ty żeś nie czyścił. Bo ty o nic nie dbasz.
Jakże mnie czyścił?
No nie czyściłeś wczoraj, no widziałem przecież, że ty coś innego czyścisz, że kombajn.
No kombajn czyściłem.
No a nie swój traktor, to się nie dziw, że masz szyby uwalone teraz.
No ale to bo brudny jest.
A czyli jak kupywałeś, to tak już było, tak?
Nie, brudny teraz, bo się bo oramy przecież. Wybrudził trochę.
No mój nie, mój tam ma czysto.
No ale już niedużo zostało, nie?
No.
Troszeczkę i skończymy. Na dwa zestawy to idzie, nie?
No.
I tak nam ten głupi sąsiad zmusił, że musieliśmy kupić tego Zetora i to, nie?
No. Bo jak nam ukradnie, to wtedy już bo to Zetor od razu będzie wiadomo, bo my tylko na wsi mamy Zetora, Proximę i Forterę.
No to
Oczywiście 130 HD, bo inni mam Proximę jaką? 190, co ma 87 koni, a my mamy 97.
90, 50 mają.
Jaką? Nie ma 50 przecież, o co ci chodzi?
Nie?
Nie ma 50. Czekaj, już ci mówię. Proxima wtedy jest 90, o. A my mamy stówkę jedną we wsi, a inni mają po 90, a i po 100.
No. I ten złodziej sąsiad ma akurat tą 90, nie?
No, a my mamy stówę.
I nie chcieli... Nie, i teraz będzie wszystko wiadomo, że to on, jak coś nam zajumie.
No.
Bo on jedyny ma na wsi, kurna, ten złodziej kupił. Może dzisiaj jeszcze na tym odcinku wam pokażemy, gdzie on mieszka, nie?
No, wtedy policję będziemy mieli. 100% dowody.
No to dzisiaj... Oj, kurna, dziod.
Dobrze, że ci nie wjechałem, bo ręcznego zaciągnąłem.
No to po tym wjedziemy na gospę, odłożymy pługi i pokażemy widzom, gdzie ten złodziej mieszka, nie?
No. Obok nas.
No prawie, że obok nas, nie?
No.
No.
I że on się jeszcze nie bał. Jak ja słyszałem jeszcze pod domem, że coś jeździ, to jego traktor akurat był, no. I to jeszcze, no, nie chce mi się gadać.
Teraz cofamy, jak będziemy orać.
No tak, no bo to...
Już nie ma sensu zawracać, będziemy po prostu cofać, jak skończymy jeden pas.
No, no. Wiesz co, to ty już możesz jechać, ja tu dokończę, nie?
Spoko, tylko... A dobra, to już jadę.
To już jedź.
To pa, ja już wyłączam CB radio.
No, no. I tak to widzowie wygląda u nas na wsi. Zaraz pokażemy wam, gdzie ten złodziej mieszka. Dobra, jadę tam do Dawida już. Tam już kończę. Dobra, więc jadę. Zaorane.
Ej, odczep mi! O, dzięki.
No już.
Taki ciężki dzień był dzisiaj.
O, gdzie on jest?
Wyłącz koguty w traktorze.
Siema. Uuu.
Ja jeszcze jadę ten. Po wodę, bo zabrakło.
No to ja pokażę widzom, gdzie ten złodziej mieszka.
No, ja też mogę na chwilę.
To pokaż.
Szybko, bo ja nie mam czasu, szybko.
To idź im pokaż i... Dobra, to biegnę. Tutaj, o. Ten kurna. Cio, weź się skradaj, bo to...
Jeszcze zablokował, cicho, cicho. A możemy mu worki z nawozu kraść.
Czekaj.
Taką starą kopaczkę ma zardzewiałą.
To nie tak gdzieś. Co tu się dzieje? Kurna, spieprzaj. Czekaj.
Hide and seek.
Widzowie, to by było na tyle. Trzymajcie się, pożegnaj.
Co to było? Jaki tutaj ktoś chodził?
Weź Dawid się pożegnaj z widzami. Pa, widzowie.
Dobra, daj kamerę. No, dobra, moi drodzy, siema, bo ja już tutaj kończę.